Cześć, dzisiaj przejedziemy się windą w budynku ABB i Banku Millenium na skrzyżowaniu ulic Królewieckiej z Robotniczą. Tutaj właśnie odjeżdża tramwaj, którym tu przyjechałem, tak jako ciekawostka. Wchodzimy. Znajdujemy się w środku tego budynku, mamy tutaj pięknego zręba zasuwanego. Proszę, tak wygląda. Tutaj przycisk od przywoływania. Przywołujemy go. Proszę, jak pięknie. Tak wygląda kabina. Jedziemy na piętro drugie. Wyświetlacz. Panel pokaże, jak będziemy zjeżdżać. Chwila, który się otworzy. Wracamy na zero. Przyjęte? Tak. Tak wygląda panel. Proszę, takie oto piękne znalezisko u mnie w rodzinnym Elblągu. Także dobrze, to już by było na tyle. Z tego miejsca zdawał dla Was relację Mati08. Cześć.